Wraz z powrotem Lorda Voldemorta i Śmierciożerców w piątej części przygód Harry'ego Pottera po raz pierwszy pojawiają się czarodziejskie pojedynki na zaawansowanym poziomie.
Dumbledore ma klasę.
Twórcy filmu zaangażowali różdżkowego choreografa, który stworzył 5 podstawowych ruchów dla tej niezwykłej sztuki walki na zaklęcia.
Nie machaj tak bez sensu różdżką.
Każdy z aktorów musiał potem dopasować je do charakteru własnej postaci.
To niełatwa sztuka.
Styl Bellatrix Lestrange jest drapieżny i dziki, Lucjusza Malfoya sztywny i formalny, a sposób walki Syriusza Blacka ma bardziej swobodny i spontaniczny charakter. Pojedynki mistrzów zaklęć można oglądać w filmie Harry Potter i Zakon Feniksa. Jutro o 20 w TVN.